Witajcie. Chodzę sobie tak i obserwuję, co mnie otacza, odkładając na bok wszystkie dogmaty, naukę, wiarę w coś tam i kogoś tam, omijam modną ezoterykę szerokim łukiem i upodabniam się powoli do tych, co podążali za statkiem renów czy innych takich zwierząt wzdłuż rzeki. O ile się nie mylę, ten epizod został barwnie opisany w jednej z książek o Anastazji. Właśnie dobił do brzegu statek, na którego pokładzie pewien jegomość z mikrofonem wykrzykiwał do zebranych, aby głosowano właśnie na niego w najbliższych wyborach. W tle tańczące dziewczyny na pokładzie, powiewając wstążkami w rytm muzyki i machające banerami wyborczymi, ktoś rozrzucał upominki w formie długopisów i nikomu niepotrzebnych gadżetów. Grupka gapiów zainteresowana tym widowiskiem na nabrzeżu powiększa się. Ale ani zwierzęta przechodzące obok, ani prowadzące je pasterze nie gubią kroku nawet na moment, tak jakby to całe widowisko nie było z nimi związane w jakikolwiek sposób. A może też nie rozumieli języka i nie interesowało ich to, co się dzieje. Po kilku minutach pozostał po nich tylko kurz i oddalające się, rozhuśtane, odganiające się od much ogony statka zwierząt. Ileż ta procesja dodała wyrazu do tej scenki, tylko ja mogę docenić. Nie usłyszycie tu ode mnie nic wspierającego cokolwiek, co już znacie i być może uwierzyliście w to. Natomiast postawię w wątpliwość to, co już jest zapisane jako świętość i powiem tak. A co, jeżeli jest inaczej? A mało tego, może zupełnie odwrotnie. Dlaczego ziemię, po której stąpamy, nazywamy matką? Mówi się, że jest żywą istotą, ale ja tego nie czuję. Natomiast widzę w każdym jej zakamarku żywe stworzenia, od mikroorganizmów po te najbardziej złożone. I gdy się tak przyglądam, to właśnie one nadają swoim jestestwem życia wokół. Bez nich wszystko byłoby szare, nieruchome, byłby tu istny księżycowy krajobraz. To materia organiczna nadaje życia tej tu przestrzeni. Sama przestrzeń jest neutralna, adoptuje to, co się w niej zadziewa.
Podobnie nie przemawia do mnie propagowana wiedza o wodzie. A tak, jest ona nośnikiem informacji, z tym się zgadzam, ale kreatorami tych informacji są ponownie żywe organizmy i to one nadają wodzie strukturę i zapisują w niej swoje emocje i doświadczenia i nadają jej strukturalności. Gdybym komuś powiedział, że najważniejszy jest dla mnie kolor winylu i fakt, że jest on okrągły i mieni się w świetle, gdy obraca się pod igłą gramofonu, a to z kolei powoduje, że mam na jego temat wiele przemyśleń i nieodpartą chęć odkrywania nowych zastosowań, podczas gdy jest w ruchu, a z głośników słychać na przykład Welcome to my world raz Jima Reevesa czy też Deana Martina, podczas gdy z głośników słyszę słowa o cudownym świecie cudów stworzonym dla mnie. To trochę stawia mnie w pozycji ułomka, który jest pozbawiony mocy własnej kreacji. Ale nie pora tu na analizę tekstu tej piosenki, tylko oddzielenie faktów. Winyl od twórcy, którego głos został uwieczniony w tamtym momencie na tym właśnie winylowym nośniku. I woda jest według mnie tylko i wyłącznie nośnikiem, a gdy ktoś mówi o żywej wodzie, to jest w niej zapis życia. A gdy go nie ma, to mówi się o stojącej, martwej wodzie, która może być nawet toksyczna. Oj, minęło już kilka dni od mojej rozmowy z Ireniuszem, który prowadzi radio w tej tu wirtualnej przestrzeni YouTube'a. Rozmowa była bardzo ciekawa i wędrowaliśmy po wielu ezoterycznych wątkach. Zastanawialiśmy się nad balansem pomiędzy dobrem i złem w tej dualności i wnikliwie rozpatrywaliśmy pewien absurd. Wydawać mogłoby się, aby utrzymać homeostazę na linii pomiędzy tymi aspektami, potrzeba tyle samo mieć po stronie negatywnej, co i pozytywnej. Czyżby? I przypomniał mi się rysunek Yin i Yang. Nie wchodzę w to, co znane interpretacje z tego stworzyły, ale wydaje mi się zdecydowanie, że pokazano tu dwa światy, a granicę między nimi wyznaczono nie linią prostą, a płynną. W każdym miejscu pola jest ona zmienną, jak i nasze życie, które ma podobną charakterystykę. Ta linia nie tworzy balansu, ale płynny rozdział tych przeciwności. Balansem są natomiast niepozorne kropki w polu o przeciwnym znaku. Z jednej strony nadają życia tej przestrzeni, a z drugiej mają tendencję do balansowania. Jeśli chodzi o energię, to żadne z pól nie miałoby tej charakterystyki życia, gdyby nie pierwiastek przeciwności. Podobnie jak w bateryjce potrzebny jest odmienny biegun, aby funkcjonowała.
Wracając do balansu, to nie polega na ilości, a na jakości. Jeśli ktoś jest zainteresowany zrozumieniem tego, to zapraszam do lektury lub audiobooka Thorwarda Detlefsena Przeznaczenie Twoją szansą, gdzie autor wyjaśnia na przykładzie czasu różnicę pomiędzy czasem ilościowym a jakościowym. Książka jest tu na kanale Dariusz. Następny temat, jaki dotknęliśmy, to komentarz na tym tutaj kanale Innowidzący o dobrze kończących się bajkach, aby dzieci miały nadzieję. I tutaj nasze fantazje pogalopowały nad znaczeniem słowa nadzieja. Ja jeszcze dolepiłbym słowo wiara. To, że każdy z nas istnieje, w dużej mierze opiera się na tych słowach i nadaje naszemu przeżywaniu sens. Czyli niezależnie od obecnej sytuacji, w jakiej znajdujemy się, mając nadzieję i opierając się na wierze, przechodzimy do następnego dnia. Ja z kolei zastanawiałem się nad wartością naszej rzeczywistości, gdzie kreacja jest dość trudnym zadaniem, a demolka i zniszczenie jest tak naturalna, że trudno się z tym nie zgodzić. Rozejrzyjcie się sami, jak łatwo jest cokolwiek zniszczyć, a jak trudno jest to stworzyć, zbudować. Ireniusz stwierdził, że twórca nadziei jest pokrętnym bytem, który wciągnął nas w pułapkę tego słowa i ma dużą łatwość w manipulowaniu człowiekami i może odsysać nas energetycznie na tej podstawie, podczas gdy my mamy wiarę, że jednego dnia się coś zmieni. A mi przypomniało się stare powiedzenie, że nadzieja jest matką głupich. Coś w tym chyba jest, nieprawdaż? I na koniec tych przydługich myśli dorzucę jeszcze jedną ciekawostkę, tym razem na temat adaptacji ułatwień w naszym życiu. Kiedyś studiowałem takie zagadnienie, jak człowiek udomowił sobie pieska. Ponoć była to korzyść obopólna. Człowiek już nie musiał uganiać się w polowaniu za obiadem, bo zrobił to za niego nasz przyjaciel, czworonóg. A ten z kolei dostał zrzynki i odpady z naszego stołu i stał się nam tak wdzięczny, że zrobiłby wszystko dla nas. Niektórzy przekładają to słowo na miłość i przywiązanie, a ja pominę to szerokim łukiem, jako że zbyt łatwo gubię wątek, a teraz przy końcówce mi nie wypada.
Według badań, jakie przeprowadzono na uniwersytecie, znaleziono oprócz zalet takiej relacji też inne spostrzeżenia, a mianowicie, że obie strony straciły bardzo dużo. Człowieczy instynkt znacznie ucierpiał i to, co ma pies, to człowiek zatracił, to jest stępiał mu zmysł słuchu i węchu, nie mówiąc już o degeneracji sprawności fizycznej. Pies natomiast stracił równie wiele. Może nie tyle ze sprawności swoich zmysłów, ale uzależniając się od człowieka popadł w niezdrową dietę, starając się zadowolić swego nowego przywódcę zminimalizowanej watachy. Nie wspomnę już o godności, jakie cechują nadal wilki. Ten temat jednak zostawiam dla Clarisy Pinkoli Estes, która miała coś do powiedzenia w swojej książce Biegnąca z wilkami. Nie będę rozwijał tego tematu bardziej, bo i tak stąpam po cienkiej, czerwonej linii wśród tych słuchaczy, którzy dumnie posiadają czworonogi. Pieski w każdym bądź razie też przeszły swoją ewolucję wraz ze swoim nowym panem, panią i dziś już nie są tak sprawne fizycznie jak niegdyś. Często muszą zadowolić się jednym lub dwoma spacerkami dziennie przy nodze i w kagańcu, aby mogły swoje fizyczne potrzeby załatwić poza czterema ścianami. To się nazywa wybieganiem. To taki nasz nowoczesny świat. Ja lubię patrzeć czasami w te mądre oczy, choć ktoś powiedział, abym patrzał nieco ponad. Bo gdybym był właścicielem, to mógłbym stracić pozycję przywódcy, no i respekt. I to chyba byłoby na tyle w tym przydługim odcinku. Serdeczności dla wszystkich innowidzących. Pozdrawiam.